Witajcie zodiakalne strzelce w Waszym czytaniu na 6 miesięcy, czyli od stycznia do czerwca 2021. Czytanie to obejmuje materię, życie zawodowe, finansowe, a także życie towarzyskie i uczuciowe. Oczywiście z uwzględnieniem pewnych ostrzeżeń i rad. Rozkład nie będzie zapewne z każdym rezonował, aczkolwiek warto wyciągnąć pewne wnioski. Może znajdziecie tutaj ważne wskazówki. Przypominam także o możliwości zamawiania czytań indywidualnych. Moja oferta znajduje się w opisie filmu. W opisie filmu znajdziecie także link do zrzutki, którą udostępniam tutaj dla swojej koleżanki, która jest związana tutaj właśnie z organizacją tej zrzutki. Jeżeli ktoś może pomóc chociażby symboliczną kwotą, to oczywiście zachęcam. Będę przeogromnie wdzięczna. Strzelce, jeszcze Wam dodam, że na moim kanale są również czytania troszkę inne niż te miłosne, standardowe, miłosne na każdy miesiąc, ale także są medytacje, opowieści na każdy tydzień, no i taki wstęp do mojego podcastu Nowy Wiek Światła. Podcast, który zadebiutuje z gościem lub z gośćmi w styczniu 2021. Będzie to bardzo ciekawa, delikatnie mówiąc, rozmowa na temat duchowy. Tak więc, kochani, Nowy Wiek Światła, Agelia, opowiadanie, które wprowadzi Was w mój nowy projekt, który mam nadzieję będzie tutaj dobrze przyjęty. Ale teraz ja już przejdę do czytania, bo być może jesteście już niecierpliwi. Strzelce. Kartą tła czytania jest As Monet. Świetna karta, która mówi nam, że w najbliższych 6 miesiącach będziecie mieć wyraźną szansę na poprawienie pewnych spraw. Te oczywiście w swej tradycji towarzyszyć i dotyczyć będą przede wszystkim kwestii finansowej, materialnej lub zawodowej, która tutaj w kartach wychodzi z takiej przestrzeni tajemniczości, niepewności, aż po możliwy sukces, ale o tym oczywiście za chwilę. Ale też oczywiście towarzyszyć będzie rozmaitym relacjom międzyludzkim na zasadzie tworzenia nowego fundamentu pod relacje lub odnowienia relacji, pogodzenia, stworzenia czegoś nowego, dodania czegoś nowego do tej relacji, do tej znajomości, do relacji międzyludzkich ogólnie, ujmując nie tylko tak zwanych relacji romantycznych, które oczywiście cieszą się ogromnym zainteresowaniem, no nie tylko na tym kanale. As monet wróży sukces, wróży powodzenie, pod warunkiem oczywiście wykorzystania danej szansy. Spójrzmy na ten rozkład dotyczący życia uczuciowego, przepraszam, życia zawodowego i finansowego. Mamy księżyc na wstępie. No, księżyc jest dosyć niepewną sytuacją, czyli to, co powiedzmy jest w takiej bliskiej przyszłości. Księżyc mówi nam trochę o błądzeniu we mgle. Dotyczyć to oczywiście może tego, jak wyglądają Wasze finanse, jak wygląda Wasza sytuacja w pracy, no lub sytuacja bez pracy, tak? Takie poszukiwanie tej pracy, jakieś może dorywcze prace, jakieś takie obietnice lub mydlenie oczu przez pracowników, przez pracodawców bądź potencjalnych pracodawców. Ukryte działania, ukryte zamiary, może praca na czarno, tego typu działania tutaj w tym księżycu dostrzegam. Jeżeli staracie się jakiekolwiek awanse, to może w tej chwili to się wydawać takie bardzo niepewne. Sytuacja może być odkładana w czasie. Gdzieś tam są jakieś dwie opcje, może ktoś zwleka, może ktoś, no mówię, przeciąga, przedłuża, znajduje jakieś wymówki. Również te finanse może nie są w najgorszej kondycji, ale mogą być dość niepewne. Może inwestycje w jakieś niepewne działania, niepewne miejsce, może zostaliście oszukani przez kogoś, tak? No, księżyc to jest taka zwodnicza karta. Może właśnie inwestycja w coś niepewnego, co wyglądało dobrze, a okazało się niestety finalnie dość kłopotliwe i dość, delikatnie mówiąc, niesatysfakcjonujące Was. To także możliwe zastanawianie się nad swoją przyszłością zawodową, nad obraniem kierunku, jeszcze brak takiej pewności co do tego, jaki ten kierunek wybrać, w którą stronę ruszyć, czy się na to zdecydować. Jeszcze to jest przed podjęciem decyzji, przed przekroczeniem w zasadzie tej pięknej granicy mostu, tego dualizmu, wyjścia poza to wszystko, takie Brak jasności, ale to jest tak bliska naprawdę na teraz. Zaś następnie mamy kartę sprawiedliwości, która sama w sobie daje nam odcięcie od pewnych spraw. Oczywiście tuż obok mamy wisielca, który mówi nam o znowu zatrzymaniu, aczkolwiek przy tym wisielcu spodziewałabym się także odwieszania właśnie pewnych spraw w niektórych przypadkach, dlatego że mamy asa monet i mamy królową monet w tym rozkładzie, aczkolwiek królowa monet jest do takiej ogólnej energii, o czym oczywiście wspomnę na samym końcu. Ale sprawiedliwość sama w sobie mówi nam o odcinaniu od trudnych rzeczy, wyśrodkowaniu sytuacji, ujawnianiu, wyjawianiu. Zresztą sama nazwa mówi nam, że coś zostanie sprawiedliwie potraktowane, skoro wcześniej, tuż wcześniej w Księżycu jest iluzja, niepewność, kłamstwo, no to sprawiedliwość mówi nam, że uda się rozwiać tę sytuację. Karta sprawiedliwości mówi o rozmaitych sprawach urzędowych, formalnych. To karta, w której zostaną podjęte ważne decyzje. Te decyzje prowadzą prawdopodobnie właśnie do odwieszenia z karty wisielca. W tym przypadku nie dostrzegam tego jako, choć w niektórych może być niestety jakaś tam ofiarność czy poświęcenie, ale czytam ten rozkład całościowo, więc te decyzje mogą dotyczyć właśnie do zmiany perspektywy spojrzenia na swoje życie finansowe i zawodowe. Także ten rozkład może nie jest jakiś bardzo obfitujący w nie wiadomo jak wielkie sukcesy, natomiast na pewno widać w tych trzech kartach wyjście z pewnych niejasnych układów. Mogą być jakieś sprawy sądowe, które w niektórych przypadkach właśnie dadzą lekkie ruszenie do przodu lub dadzą inne światło, rzucą na daną sytuację, choć w niektórych te sprawy mogą mieć mniejsze sukcesy, a potem niestety pewne wymuszone momenty postoju. Oczywiście te sprawy urzędowe, sprawy sądowe mogą mieć związek właśnie z pracą i z finansami, dlatego o tym wspominam. To mogą być, wiadomo, wszelakie pozwy w obecnej sytuacji gdzieś tam wysyłane, składane przez pracodawców, pracowników, przedsiębiorców wobec, no, na przykład państwa, tak, wobec rządu.
Przypominam jednak o asie monet w tle, który jednak wróży szansę na sukces, więc gdy przy trzeźwiejszym myśleniu, przy odcinaniu się od właśnie takich niepewnych spraw, niepewnych działań, niepewnych inwestycji, sytuacja ma szansę zmienić się, odwrócić się na lepsze, tak? Pewne sprawy mogą ruszyć do przodu. Życie uczuciowe, życie towarzyskie. Głupiec na wstępie, no mówi nam o początku czegoś nowego w waszym życiu, w waszych relacjach międzyludzkich. Ta karta wskazuje nam bardzo wyraźnie na nowe przyjaźnie, nowych ludzi, nowe znajomości w waszym życiu, w niektórych przypadkach i nową miłość, gdyż i głupiec, i as kielichów w tym swoim wspaniałym połączeniu dosłownie mówią o nowym człowieku z szansą na miłość, tak? Szansa na kogoś, kto będzie dla was obiektem uczuć, obiektem westchnień, szóstka kielichów, karta romantycznych uczuć, romantycznych doznań, romantycznych relacji, takich bardzo delikatnych, bardzo subtelnych, bardzo czułych, bardzo ładnych przede wszystkim. Więc ładnych, takich trochę powoli się rozwijających przede wszystkim przez uczucie, niż przez seksualność czy jakąś takie szaleństwo. Oczywiście przy głupcu są aspekty spontaniczne, ale no to takie romantyczne, poważne podchodzenie jednak do tej relacji, mimo iż szóstka kielichów bywa kartą ludzi niedojrzałych. W tym przypadku może to być ktoś od Was młodszy, bądź Wy będziecie w jakimś stopniu młodsi, w jakimś znaczącym stopniu młodsi od drugiej strony. Tak? Ten człowiek może mieć dzieci, bo dzieci są widoczne i w głupcu, i oczywiście w szóstce kielichów. W niektórych przypadkach może się zdarzyć tak, że ten nowy człowiek, który pojawi się w waszym życiu, okaże się w zasadzie kimś, kogo kiedyś gdzieś tam znaliście, ale może do końca nie pamiętacie, bo może to był ktoś poznany w dzieciństwie. Na przykład bawiliście się razem na tym samym placu zabaw, mieszkaliście obok siebie, w tym samym bloku i tak dalej. Więc szansa na nową miłość i to dosłownie na miłość, nie jakiś romans, ale faktycznie na uczucie. W przypadku oczywiście stałych relacji tu jest szansa na dziecko po prostu. Szansa na dziecko, szansa na dzieci. Również odświeżenie relacji, odświeżenie uczuć, powrót sentymentów, powrót do tego, co było kiedyś, co was łączyło i skupienie się na tym, aby tę relację w taki sposób tutaj sobie odbudować. As monet w tle mówi właśnie o tym, że pewne trudności, pewne przeszkody, które gdzieś tam w stałych związkach mogły się pojawić, tutaj mają szansę zostać załagodzone, zostać pokonane. No i przy tych trzech kartach omawianych wielka szansa jest na właśnie odświeżenie, <laughs> reaktywację uczuć, odnowienie tych uczuć, no w zasadzie zakochanie się w sobie na nowo. Bardzo fajny rozkład, myślę. Uważajcie tak ogólnie w tych 6 miesiącach na dwójkę monet, czyli na niezdecydowanie, na wahanie, na żonglowanie. Przede wszystkim ta dwójka monet będzie widoczna w życiu zawodowym i finansowym. I tutaj bardziej ona się właśnie bardziej dotyczyć może tego księżyca, który jest taki niepewny, a w dwójce monet też jesteśmy niepewni, bo mamy dużo wahań i w sumie nie wiemy, w co zainwestować siebie, swój czas, jakie decyzje podjąć. Stąd też dwójka monet jest ostrzegającą kartą. Też nie ładujcie się w coś, co jest niepewne, w dwie różne sytuacje, w dwie różne prace, bo możecie temu nie podołać. Jeżeli coś chcecie robić, róbcie to na 100%, nie na pół gwizdka, bo to niestety Wam może nie służyć. Dwójka monet może w niektórych przypadkach mówić o wyborze między dwiema osobami, które się kryją w głupcu i w szóstce kielichów, czyli może być tak ewentualnie, że pojawi się szansa na miłość i staniecie w wyborze między kimś zupełnie nowym w waszym życiu, a kimś, kto jest gdzieś tam z przeszłości, kto się jawi, kto kiedyś gdzieś tam w waszym otoczeniu był. Karta, która mówi, co wam sprzyja. Rycerz kielichów. Przede wszystkim w tych najbliższych 6 miesiącach to ten aspekt miłosny, romantyczny, uczuciowy w relacjach międzyludzkich będzie wiódł prym. Oczywiście dodam może teraz, że w wielu relacjach wielu strzelców ważne będą też ogólnie relacje z ludźmi, relacje przyjacielskie, takie poczucie bycia pośród ludzi, poznawania nowych ludzi. Rycerz kielichów jest właśnie też sugestią, aby pójść do przodu, nie bać się nowych wyzwań, nowych relacji, nowych ludzi, nie bać się inwestować swoich emocji w nowe relacje, w uczucie, w miłość, przyjmować tego rycerza kielichów, cieszyć się tymi uczuciami, tą drugą stroną, ludźmi, którzy są pośród was, świętować życie.
Również w kwestiach finansowych, zawodowych i materialnych mówi o charyzmie, o nielękaniu się, o pójściu naprzód, podejmowaniu decyzji z zapałem, z chęcią i umiejętności komunikacji w tej pracy, komunikacji, aby na przykład sprzedać swój pomysł, swój projekt. Odwagi, drogie strzelce, w życiu zawodowym. To jest bardzo ważne. Jeszcze taka finalnie na samym końcu jest ta królowa monet. Ona dotyczy ogólnej energii, która będzie w tych 6 miesiącach ważna. Królowa monet wskazuje nam często na kobietę, jak to u królowych bywa, <laughs> kobietę spod znaku ziemskiego, takiego jak panna, koziorożec bądź oczywiście byk. No i pani królowa monet jest piękną kobietą, otoczona pięknem, luksusem, bogactwem, ale też jest bardzo ciepła. Często jest to matka, często jest to nasza partnerka, żona, przyjaciółka, siostra, ktoś ważny w naszym życiu. Czasami może Wam wróżyć Waszą przyszłą szefową, kobietę, która będzie faktycznie taką dobrą szefową. No, w jakiś sposób doszła do tego, co osiągnęła, ale nie brakuje jej ciepła i człowieczeństwa. Też królowa monet wskazywać nam będzie na sukcesy właśnie w tej sferze jednak. W zasadzie w każdej, ale przy tej finansowej przy asie monet mówi nam, że macie szansę, mimo tych takich spokojniejszych kart, macie szansę osiągnąć to, czego chcecie, pod warunkiem wyeliminowania tego niepewnego księżyca z waszego życia. W życiu uczuciowym to oczywiście królowa monet może nam mówić właśnie o tym, o jednej z tych osób, które w waszym życiu się mogą pojawić. To też poczucie własnej wartości, własnego piękna, niezależnie od tego, czy jesteście mężczyznami, czy kobietami. Żeńska energia jest w każdym z nas. Zresztą żeńska energia w najbliższym czasie coraz bardziej będzie narastać w sile, natomiast to jej narastanie będzie pięknem, nie jakąś tam agresją, złością czy wściekłością. Będzie to żeńska, piękna energia w najczystszej swojej, najsubtelniejszej, najbardziej kojącej postaci. I coś takiego, taka piękna energia w Was również może zacząć, drogie strzelce, narastać. Skupcie się na sobie, na swoim samopoczuciu, na swoim wyglądzie. Przebywajcie w tych cieplejszych oczywiście miesiącach w lasach. No teraz też możecie. Aczkolwiek nie jestem pewna, czy Czy się nie przeziębicie? Dzisiaj u mnie było bardzo, bardzo zimno, stąd teraz może myślę o tych cieplejszych miesiącach. Ale przebywajcie na zewnątrz, przebywajcie pośród natury, zwierząt, roślinności. Pielęgnujcie ogrody, dbajcie o rośliny, bo to będzie dla Was bardzo kojące. I tyle z mojej strony, drogie strzelcy, na te najbliższe 6 miesięcy. Mam nadzieję, że będzie było to czytanie dla Was pomocne i że to, co najlepsze, najwspanialsze dla Was, dla Waszych dusz ziści się. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Cześć.